Co wy wcisnęliście mojej mamie za kredyt? Spokojnie, spokojnie, proszę powiedzieć, o co chodzi. Co proszę? Spokój? Kredyt na 45 tysięcy złotych, do tego 20 tysięcy prowizji i 8 tysięcy ubezpieczenia na dzień dobry? Jaki bank dolicza 62% kosztów na dzień dobry do nowego kredytu? Co, teraz brak słów? Jesteście poważni? Wykorzystujecie starych ludzi do tego, żeby zarabiać sami krocie. Jak tak w ogóle można robić? Wnoszę w takim razie o sankcję kredytu darmowego i nie zarobicie ani grosza. Jaka sankcja? Przykro mi, że taka sytuacja miała miejsce, ale pana mama wiedziała, co podpisuje. Przecież była przekonana, że ma kredyt 45 tysięcy złotych, a jak kilka miesięcy później przyszedł harmonogram z podwyższeniem raty, bo ma oprocentowanie zmienne, to nagle ma 73 tysiące do spłaty. No niestety, ale sami sobie naważyliście, więc zastosujemy sankcję kredytu darmowego i odda tylko tyle, ile pożyczyła, bo wszystkie odsetki, które zapłaciła, dostanie zwrot od was. Umorzycie wszystkie pozostałe odsetki na pozostały okres kredytowania. No i